Wojewódzki finał w siatkówce chłopców w kategorii Igrzysk Młodzieży Szkolnej był wydarzeniem sportowym, do którego droga nie była łatwa. By zagrać w Olsztynku o tytuł najlepszej drużyny, trzeba było przejść drogę eliminacji. A wiodła ona przez rozgrywki miejskie, gminne, powiatowe, rozgrywki rejonowe i półfinał wojewódzki.
Było dosyć ciężko i musieliśmy powalczyć ostro, ale dostaliśmy się i teraz możemy walczyć w finale. Każdy tutaj chce wygrać. Widać po nich, że będzie rywalizacja.
Do rywalizacji w Olsztynku stanęło 6 drużyn z takich szkół jak Szkoła Podstawowa nr 33 w Olsztynie, Szkoła Podstawowa nr 1 w Olsztynku, Szkoła Podstawowa nr 3 w Gołdapi, Zespół Szkół Sportowych w Ełku, Szkoła Podstawowa nr 2 w Nowym Mieście Lubawskim i Szkoła Mistrzostwa Sportowego w Ostródzie. Turniej adresowany był do uczniów klas 7 i 8.
To już jest pełna męska siatkówka. Gramy w sześcioosobowych zespołach, na dużym boisku. W większości są to zespoły, które znamy, bo rywalizujemy ze sobą od lat i od najmłodszej kategorii, od kategorii kinderków, gdzie ci chłopcy rozpoczynali granie jeszcze w dwuosobowych zespołach.
Udział w finale wojewódzkim to dla tych młodych zawodników zwieńczenie ich ciężkiej pracy w roku szkolnym, ale to także sport, który stał się pasją.
Siatkówka to jest jakby dla nas coś takiego, w czym możemy wyrazić swoją jakby siebie, opinię swoją, jakby trochę się pobawić też tym. Kształtuje charakter dosyć mocno i jakby taką pewność siebie, to co robimy.
Potwierdzają to także trenerzy.
Sport jest mega potrzebny dla młodych zawodników i w ogóle ludzi, po to, żeby rozwijali się, umieli też przegrywać, później tak samo i wygrywać, bo to jest ogromna, ogromna różnica, umieć przegrać jakieś zawody, żeby później się podnieść i pracować dalej.
Pierwsze miejsce w finale zdobyła drużyna ze Szkoły Podstawowej nr 33 w Olsztynie. Na drugim miejscu uplasowali się zawodnicy ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Ostródzie. Trzecie miejsce przypadło zespołowi szkół sportowych w Ełku. Zwycięska drużyna weźmie udział w finale ogólnopolskim. Organizatorem finału był Warmińsko-Mazurski Szkolny Związek Sportowy we współpracy z gospodarzami turnieju, Szkołą Podstawową nr 1 i Urzędem Miejskim w Olsztynku.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.